Siemano, z tej strony Mały Paweł. E, w dniu dzisiejszym kolejny trójkołowiec, kolejny nietypowy pojazd, może odrobina luksusu. Bang! Oto on. dwa tysiące watów. Model NEMO. Możecie go zobaczyć. Troszeczkę luksusu. Dlaczego o tym mówiłem? Pierwsze co rzuca się w oczy, jasna tapicerka. Co więcej, ten pojazd NEMO, jak i również Ariel, który na innych filmach możecie zobaczyć, oraz Ariel cztery, wszystkie te pojazdy są dwumiejscowe. Podobnie jak wcześniej, można się kłócić, czy to jest samochód, czy to jest motocykl, według uznania. Ale jedno, co na pewno można w nim zobaczyć, to jest wyświetlacz, gdzie jak przytrzymamy dłużej ee, przycisk Engine Start, kiedy nam się pokaże e, znajoma melodia, od razu wiadomo, o co chodzi. Co więcej, jak było wspomniane, trzy koła. Wymagane e, uprawnienia jakieś są. Oczywiście, przynajmniej kategoria A M. Wszystkie osoby urodzone e, przed dziewięćdziesiątym piątym rokiem oraz bądź kategoria B. Po te i więcej informacji na temat tego i innych modeli zapraszamy na naszą stronę internetową oraz też na naszego YouTube'a. Siema!